Skromny reporter z Bielawy, czyli Cionek, ja, wasz Cionek, spełnia wasze prośby. No i pojawiła się piosenka Sylwii Grzeszczak na konferencji prasowej, ale w konkretnym znaczeniu. Zobaczcie, co odpowiedział Michał Probierz i w ogóle naszą rozmowę na konferencji. Tam była sytuacja, kwestia tej piosenki Sylwii Grzeszczak, że on niby to puścił, że kadra idzie powoli do przodu, tak, w małych rzeczach, a on to puścił jakby złośliwie i że trener się zdenerwował na to. To prawda, czy to kaczka dziennikarska?
Każdy ma swój gust. No akurat leciała też piosenka Republiki, gdzie są moi przyjaciele. No i to jakby tak patrzeć na to, no to można by było dużo. No, ja akurat lubię muzykę i też mam ją w swoich ulubionych utworach.
Mam dla was jeszcze bonus, bo to tak się nie może skończyć. Słuchajcie, oto skromna deklamacja. Żadne z nas już nie pamięta, jak beztrosko biegły dni. Wiele nam nie było trzeba, ja i ty, i długo nic. Nie zadawaliśmy pytań, nie prowadziliśmy gier. Dziś kalkulujemy wszystko, nie ma w tym szaleństwa, wiem. Co z tym możemy zrobić? I może tyle z tych rymów częstochowskich zostawię panią Grzeszczak. Co z tym możemy zrobić? Możemy po prostu jutro wygrać z Finlandią. Subskrybujcie, lajkujcie, CionąPoOczach, bądźcie z nami. Salutare.